Uwazaj na kryzys w zwiazku, horoskop. Luty to romantyczny miesiac, kiedy wszędzie widać czerwone serca. Tak, tak. To wlasnie wtedy sa walentynki. Milosc jest wokół nas. Ale czy trafi na ciebie? Byki moga spodziewac się spokoju, ale raki powinny otworzyc się na relacje z koziorozcem. Jak wyglada sytuacja u baranów, blizniat, panien, wag, lwów, skorpionów, wodników i ryb? Sprawdź swój horoskop na weekend 4-5 lutego, dowiedz się, czy czeka cię coś ekscytującego. Milość, w sprawach sercowych bez większych zmian, może jednak dojść do drobnych nieporozumień na tle podziału domowych obowiązków. Zdrowie, zbliżający się czas nie przyniesie żadnych zagrożeń, postaraj się jednak więcej odpoczywać. Milość, jeśli jesteś w stałym zwiazku, możesz spodziewać się spokoju i ciepła ze strony partnera. Zdrowie, bykom nie groza żadne poważne choroby, jeśli przytrafi się drobne przeziębienie. Łatwo się z nim uporasz domowymi sposobami. Milość, jeśli jesteś zatwardziałym kawalerem, uważaj, by nie usidlila cię piękna bialoglowa spod znaku raka. Zdrowie, w tym tygodniu zrób kontrolne badania i uporaj się z wszelkimi wizytami u specjalistów. Milość, jeśli byłeś rakiem singlem, to szybko zapomnisz o samotności, poznawszy koziorożca. Zdrowie, na początku lutego mogą pojawić się bezsenne noce. Będzie to wynik stresu, zwolnij trochę tempo, a wszystko wróci do normy. Milość, jeśli jesteście w stałych związkach, uważajcie na tych, którzy wam zazdroszcza. Mogę starać się zepsuć coś między tobą a twoim partnerem. Zdrowie, bierzesz zdecydowanie za dużo tabletek. Lepiej zastapić je ziolami. Poczytaj na temat homeopatii. Milość, panny będą w najbliższym czasie często zaskakiwane. Dowiecie się o swoim ukochanym wielu rzeczy, których się nie spodziewaliście. Zdrowie, pomyśl o zdrowym odżywianiu, nie tylko swoim, ale i rodziny. Pamiętaj o owocach i warzywach w zimowym menu. Milość, skończy się kryzys, przestaniecie mieć poczucie, że wasz ukochany coraz mniej się wami interesuje. Zdrowie, w tym miesiącu zdrowie będzie ci dopisywalo. Nie stresuj się tylko za bardzo zmiana pracy, a wszystko będzie dobrze. Milość, jeśli jesteś w stałym związku, pomyśl, jak ten układ ożywić. Może warto wybrać się na wycieczkę, czy do kina lub teatru. Zdrowie, możesz odczuwać bóle kręgosłupa, co będzie rezultatem nieprawidłowej postawy.
Zacznij się gimnastykować, w pracy rób przerwę na chwilę relaksu. Milosc, Strzelce mające partnerów powinny pomyśleć o przebudzeniu się ze snu zimowego i wniesieniu do zwiazku sporej dawki energii i ożywienia. Zdrowie, upewnij się, czy bóle głowy to kwestia zmian pogody, czy może skoków ciśnienia. Wskazana byłaby wizyta u lekarza. Milosc, samotne koziorożce maja przed sobą udany tydzień. Gwiazdy obdarza was czarem, któremu trudno się będzie oprzeć. Zdrowie, w tym tygodniu uwazaj na nerwy. Jeśli dasz się ponieść emocjom, możesz to potem odchorować. Milosc, jeśli jesteś samotnym wodnikiem, rozgladaj się uważnie. Jest w twoim otoczeniu ktoś, kto od dawna ci się przyglada. Zdrowie, jeżeli całkowicie uporałeś się ze starymi dolegliwościami, to będziesz okazem zdrowia. Ale musisz dbać o siebie. Milosc, jeśli jesteś na staleńskim strygonu powietrza, czyli z bliźniakiem, waga lub wodnikiem, uważaj na kryzys w zwiazku. Zdrowie, nic ci nie grozi, ale nie znaczy to, że masz lekceważyć własne zdrowie. Nie zapominaj w wietrzne dni o szaliku i czapce. Walentynki 2023. Wierszyki na święto zakochanych. Najlepsze życzenia i rymowanki.